Dzień dobry moi drodzy, dzisiaj kontynuujemy naszą transferową podróż po letnim okienku. Zajmiemy się tymi mniej znanymi, mniej popularnymi ligami, zdecydowanie ligami spoza top pięć Europy. No dzisiaj sobie trochę popodróżujemy, a to dlatego, że w tym letnim okienku transferowym sporo znanych nazwisk trafiło do różnych ciekawych lig. I to są naprawdę znane nazwiska przez takie duże Z. To są nazwiska, o których słyszeliście przynajmniej raz w swoim życiu. W ogóle jestem pewien, że większość kibiców słyszała. Bardzo dobrze kojarzycie te nazwiska i właściwie to w środku nocy wiecie, kto gdzie grał i kim jest i na jakiej pozycji. Naprawdę znani piłkarze w różnych ciekawych ligach. No to co, jesteście gotowi na podróż? Bo dzisiaj sobie trochę naprawdę pofruwamy po całym świecie. No to startujemy, dosyć tego przeciągania, lecimy! Naszą podróż zaczynamy w gorącej Turcji. Na początek mistrz kraju Galatasaray. Oni w zeszłym sezonie zdobyli w lidze aż sto dwa punkty, no jakiś kosmos. A jak letnie wzmocnienia, czy też był kosmos? Za dziewięć milionów euro trafił duński obrońca Elias Jelert z Kopenhagi. A poza tym Hakim Ziyech już oficjalnie stał się pełnoprawnym zawodnikiem Galaty, bo wcześniej był tylko wypożyczony z Chelsea. Marokańczyk w barwach tureckiego klubu rozegrał do tej pory dwadzieścia trzy mecze, strzelił osiem goli i zaliczył cztery asysty. Jednak zdecydowanie tym najgłośniejszym transferem mistrza Turcji było pozyskanie Michiego Batshuayi z Fenerbahce. Belg odwalił ruch w stylu starego, dobrego Luisa Figo, czyli przeszedł do odwiecznego rywala. Fanatycznym tureckim kibicom dużo nie potrzeba. No i się zaczęło. Żona napastnika oświadczyła w social mediach, że nawet ich dziecko otrzymuje pogróżki. W końcu głos zabrał sam piłkarz, który starał się wytłumaczyć całą sytuację. Batshuayi twierdzi, że chciał zostać w Fenerbahce, ale nie zaproponowano mu przedłużenia umowy, więc gdy dostał propozycję z Galatasaray, to postanowił podjąć nowe wyzwanie. Szczególnie że miasto Stambuł zajmuje wyjątkowe miejsce w jego sercu. Jeszcze tylko przypomnę, że on w siedemdziesięciu pięciu meczach dla Fenerbahce strzelił czterdzieści cztery gole i zaliczył pięć asyst. W tym sezonie derby Stambułu pomiędzy tymi dwoma ekipami zapowiadają się na jeszcze gorętsze. No właśnie, bo przecież Fenerbahce przegrało w zeszłym sezonie mistrzostwo tylko trzema punktami. Zdobyli ich aż dziewięćdziesiąt dziewięć, a to i tak nie starczyło. No to zjawił się w tej części Stambułu Jose Mourinho, który jak to on zażyczył sobie grubych transferów. No i trzeba było kupować. Za dziewiętnaście i pół miliona euro zjawił się Youssef En-Nesyri, czyli jeszcze do niedawna snajper Sewilli, który ostatnio miał naprawdę niezły sezon na boiskach La Liga. W klasyfikacji strzelców zajął szóste miejsce ex aequo z Griezmannem. Jak utrzyma formę, to na tureckich boiskach może ten wynik bramkowy jeszcze poprawić. Rywale w strachu. Do tego za osiem milionów euro wypożyczenie Alana Saint-Maximina, któremu już znudziła się Arabia Saudyjska.
W barwach Al-Ahli rozegrał trzydzieści jeden meczów, strzelił cztery gole i zaliczył dziesięć asyst. Ale nie tylko ofensywa, moi drodzy, nie tylko ofensywa. Za osiem i pół miliona euro został wykupiony Soyuncu z Atletico Madryt. On wcześniej był tylko wypożyczony. Dokładnie taka sama sytuacja z Rade Kruniciem, tylko on kosztował zaledwie trzy i pół miliona i przyszedł nie z Atletico, a Milanu. A co z innym gigantem ze Stambułu? Besiktasem? Tutaj też tego lata zameldowały się głośne nazwiska, a jak? Zdecydowanie największe z nich to Ciro Immobile. Czterokrotny król strzelców Serie A miał kosztować zaledwie trzy miliony euro. No wiadomo, już te trzydzieści cztery lata na karku, ale można być pewnym, że pod bramką rywali Włoch nie powiedział jeszcze wszystkiego. Barwy Besiktasu przywdzieje też inny weteran europejskich boisk, trzydziestotrzyletni Gabriel Paulista. Kiedyś piętnaście milionów euro zapłacił za niego Arsenal, potem była Valencia, Atletico Madryt, a teraz czas na Turcję. Nad Bosforem zameldował się też inny doświadczony defensor z ekipy Diego Simeone, też trzydziestotrzyletni Stefan Savic podpisał trzyletni kontrakt z Trabzonsporem, czyli trzecią drużyną poprzedniego sezonu Ligi Tureckiej. No to teraz przeskakujemy z Turcji do Grecji, też będzie gorąco, obiecuję. Kilka ładnych milionów euro wydał Olympiakos, czyli zwycięzca ostatniej edycji Ligi Konferencji. cztery miliony euro poszły na znanego nam wszystkim Kristoffera Velde. W bonusach Lech może zarobić jeszcze pięćset tysięcy euro więcej. No całkiem sympatyczna kasa. Norweg będzie mógł dorzucać piłki między innymi do Romana Jaremczuka, który też zameldował się w Olympiakosie. Ostatni sezon ukraiński napastnik spędził na wypożyczeniu w Walencji, ale tam akurat za dużo sobie nie postrzelał, tylko cztery gole w dwudziestu dziewięciu meczach. Z Ligi Hiszpańskiej przywędrował też bardzo doświadczony Dani Garcia, który przez ostatnie sześć sezonów reprezentował barwy Athletic Bilbao. W Panathinaikosie za ponad siedem milionów euro pojawił się Brazylijczyk Tete. Za niego w dwa tysiące dziewiętnastym roku Szachtar zapłacił aż piętnaście milionów euro. Tete grał później w Ligę, Premier League, Turcji, a teraz przyszedł czas na Grecję. Natomiast w innej ekipie z Aten, A E K-u, zameldowało się naprawdę głośne nazwisko. Erik Lamela. Ostatnie trzy sezony spędzone w Sewilli, a teraz w wieku trzydziestu dwóch lat wybrał sobie ciepełko w Grecji. No, ciekawie, ciekawie. No dobra, była Turcja, była Grecja, to teraz skaczemy do Chorwacji, bo w Hajduku Split zameldowało się takie nazwisko, że głowa mała. W lidze chorwackiej w końcu będzie miał okazję zagrać nie kto inny, a Ivan Rakitic. trzydziestosześciolatkowi bardzo szybko znudziła się Arabia Saudyjska i po zaledwie pół roku powrócił do Europy. trzysta dziesięć meczów w barwach Barcelony, trzysta dwadzieścia trzy w Sewilli. To on ma być tym, który poprowadzi Hajduk do upragnionego mistrzostwa. Czy się uda? Zobaczymy, w każdym razie będzie miał z kim tam pograć, bo piłkarzem Hajduka jest chociażby inny legendarny Chorwat Ivan Perisic. Co za mocna ekipa. No to teraz wyskakujemy poza Europę, lecimy w egzotykę, bo w innych częściach świata też pojawiły się bardzo znane nazwiska. W nowym klubie Paulo Sousy, czyli Al Ahli Shabab ze Zjednoczonych Emiratów Arabskich, Zameldował się Sardar Azmoun z Bayeru Leverkusen. Irański napastnik sezon dwa tysiące dwudziesty trzeci dwa tysiące dwudziesty czwarty spędził na wypożyczeniu w Romie, gdzie w dwudziestu dziewięciu meczach strzelił trzy gole. Klub Sousy musiał za niego zapłacić pięć milionów euro. Ogółem to tam były selekcjoner reprezentacji Polski ma niezłą ekipę w ofensywie, bo jest jeszcze Munas Dabur, dwukrotny król strzelców austriackiej Bundesligi, były piłkarz Salzburga, Sewilli czy Hoffenheim. No mogą sobie chłopaki w tych Zjednoczonych Emiratach postrzelać, oj mogą. No dobra, to zajrzyjmy jeszcze do Kataru. Tu zameldowała się mocna hiszpańska ekipa. Za dziesięć i pół miliona euro Luis Alberto trafił do Al Duhail. Ostatnie osiem sezonów w barwach Lazio. trzysta siedem meczów, pięćdziesiąt dwa gole i siedemdziesiąt dziewięć asyst. Teraz przyszedł czas na emeryturkę. Na taką samą zdecydował się Joselu z Realu Madryt, tylko że on zagra w Al Gharafie. W ostatnim sezonie La Liga dziesięć goli. Coś mi się wydaje, że w lidze katarskiej zdecydowanie poprawi ten wynik. No i tak człowiek słyszy o tych nazwiskach, tutaj taki, tutaj taki trafił, ten ma tyle meczów rozegranych w lidze hiszpańskiej, ten ma tyle meczów w takiej lidze i aż człowiekowi się chce, żeby jeszcze jakieś znane nazwisko w tym okienku transferowym trafiło do naszej pięknej ekstraklasy. Jakiś taki gość, piłkarz z wypchanym C V, przebijającym nawet te C V piłkarzy, którzy trafili do Legii, czy to Nsame, czy Vinagre. No zobaczymy. Ja widziałem tam, przeglądam sobie od czasu do czasu tych wolnych zawodników i cały czas do wzięcia są chociażby Mario Balotelli czy Hesse. <laughs> Chociaż w sumie to nie wiem, czy jakiemukolwiek polskiemu klubowi życzę podpisania kontraktu z Mario Balotellim czy Hesse. Ale lepiej nie, lepiej może nie po takich znanych zawodników, tylko jeszcze takich, co to mają coś do pogrania na boiskach. No chciałoby się, żeby jeszcze ktoś taki znany trafił do Polski. No zobaczymy, słuchajcie, bo okienko transferowe jest dopiero początek sierpnia, jest cały czas otwarte i liczę na to, że czekają nas jeszcze jakieś grube, ciekawe transfery. A jak będzie grubo i ciekawie, to możecie być pewni, że będzie też grubo i ciekawie na kanale Zza Połowy. Dlatego subskrybujcie, oglądajcie, łapkujcie i czekajcie na więcej. Ja już dzisiaj dziękuję pięknie za uwagę. Widzimy się wkrótce. Pamiętajcie, kanał Zza Połowy. Lipiński się odmeldowuje i mówi do widzenia, pa pa.